Siemano widzowie, dzisiaj koło fortuny decyduje, jakiego koloru jedzenie żabki możemy jeść, więc okej, to na rano. Dobra widzowie, losujemy losu. Jaki kolor będzie? Dobra, czerwony. To idziemy do żabki. Okej widzowie, to my już wróciliśmy z żabki. Nie mogłem tego nagrać, bo u mnie w żabce nie można nagrywać, ale okej, to my za chwilę oceniamy to na rano. Okej widzowie, ja już jestem i widzieliście już taką mini jakby rzecz. I pierwszy to jest Maoam. Takie jakby cukierki. To otwieramy. Jedną spróbuję. O, tak się prezentuje. Dobre. Dobre. 9 na 10. To pa! Widzowie, drugie to jest gwizdeczek. <laughs> Pamiętacie, taki do gwizdania. To otwieramy. Okej. Ja tego nie jadłem, widzowie, przez mega dużo lat. Nawet mój kot, widzowie, Dorusia. Widzieliście na szorcie. Okej, i mamy. Tak się prezentuje. No patrzcie, widzowie. Widzowie, ja mam problem trochę z gardłem, ale widzowie, fajna. Smak też dobry, 10 na 10. No. <laughs>